Jest wicepremier Grzegorz Kołodko. Rozpoczynamy w takim razie tę zabawę. Grzegorz Sobczyk pierwszy. Młody skoczek z SKS-u Startu Zakopane dostał się do 50. To na razie niewątpliwie jego największe życiowe osiągnięcie. Pierwszy skok. Warto od razu powiedzieć, że skaczą z 10. bramki, zatem te prędkości najazdu będą w granicach 92 km, co gwarantuje skoki w granicach 130 metrów. Pierwszy zarejestrowany w drugim konkursie Pucharu Świata w Zakopanem skok Grzegorza Sobczyka 106 metrów. Okazuje się, zresztą powiedział to na konferencji prasowej, ale o tym może potem. Jest już Apoloniusz Tajner i Tomasz Pochwała. Przypomnę, piękne tradycje. Dziadek, pierwszy medalista Polski na Igrzyskach Olimpijskich w Cortinie d'Ampezzo, Franek Groń Gąsienica, ale to nie był dobry skok Tomka. Szkoda, w pewnym momencie w ogóle zrezygnował. Błąd na progu i później rzeczywiście jest dość trudno. Rzucił się za bardzo do przodu, no i wtedy jest ciężko pociągnąć długość 100 metrów i nieudany skok, mówiąc krótko, ale to jest również ustabilizowaniem formy. Robert Mateja skacze na treningach rewelacyjnie, przychodzą zawody, ale to jest wszystko w głowie, psychice. Musi się z tym uporać. Możliwości ma. Miał kłopoty z wiatrem, no ale miał też problemy po prostu ze skokiem. Za chwilę będziemy wiedzieli, co się stało. Jest zresztą być może Tomasz Bartosz, oddam Ci głos. Za chwilę będzie dopiero Robert Mateja. Wrócimy do tej rozmowy, bo przed nami jeden z lepszych Norwegów. Godzina. Wiemy, że tradycją jest później świetne ciasto, ale musi być dobry start. Wczoraj był 29, drugi obok Adama Małysza w 30. Ciągnął, ciągnął ten skok, niestety upadek i to było przed tą linią, która oznacza konieczność dojazdu, zatem ewidentnie noty będą po 11 punktów, 110,5. Tak bardzo chciał dociągnąć tę odległość i tu uciekła prawa narta, zakantowała. Proszę zwrócić uwagę, jak umiejętnie wybronił się z opresji niski Goldberger. No, jemu kibicują wszędzie na świecie, tak jak byłby w barwach. Nie zapomnę tego krzyku Garmisch-Parten, speakera, który powiedział: szkoda, Andreas, że nie jesteś Niemcem.
Ale rzeczywiście, zwłaszcza w tym sezonie, znowu sobie przypomniał, wygrywał już w przeszłości, przypomnę, tutaj w Zakopanem Puchar Świata. No, był trzykrotnie zwycięzcą już, choć nie z rzędu, w generalnej klasyfikacji Pucharu Świata. Brakuje mu tylko złotego medalu. Miał w lotach narciarskich złoty medal, ale ani na igrzyskach w okresie swojej wielkiej supremacji, a później różnie bywało. Nie ma ustabilizowanej formy. Wczoraj pierwszy skok miał znakomity, drugi zepsuł. Zobaczymy, jak w tej chwili skoczy. No, dobry skok. Jeden z dłuższych. Wydaje mi się, że tylko Ligl skoczył dalej. Noty jak zwykle ma wysokie, 19, 19,5, 125 metrów i będzie drugi. Przegrywa, zobaczymy za ile punktów, 6,3 z Florianem Liglem, a więc dobry skok Primosza Peterki i za chwilę Andreas Widhölzl. Wczoraj spadł z trzeciej pozycji.